Siema wszystkim, witam na kolejnym filmie. Dzisiaj jestem nad stawem i stwierdziłem, że będę wapnował staw w celu odkażenia zbiornika. Ostatnio złapałem rybkę, karpia. Gdzieś jak znalazłem fotkę, to powinien wam się wyświetlać. No i ma taką białą płetwę z prawej strony w dwóch miejscach z tyłu ogona. Jeszcze złapałem też okonia i ten okoń tak do góry na grzbiecie też miał taką płetwę białą. Dziwne to troszeczkę. Coś ewidentnie tutaj nie gra, ta woda już taka preja straszna. Zobaczcie sobie, podejdę tutaj pod zbiornik. Zobaczcie, jaka woda jest zielona. Nie wiem, czy to widać tak na zdjęciu, bo się, na telefonie, bo się odbija tutaj na kamerze, ale ewidentnie woda jest widać po tych krzaczkach. No prześwit jest może dziesięć centymetrów, co jest mega słabo. Z roku na rok jest bynajmniej coraz gorzej, było już tak trzy lata. Ja tutaj nigdy nie wapnowałem, w sensie raz wapnowałem, ale na starcie, kiedy jeszcze wody nie było, jak był staw czyszczony. I później przez trzy lata już nic. W ogóle, żebym nie wapnował, więc stwierdziłem, że pora wywapnować, bo już w tamtym roku, jak przyszło lato, to woda była dosłownie jak farba. Tak zielona, tak brudna. No i w tym roku jest jeszcze gorzej. Wiadomo, mały zbiornik, ostro przerybiony, do tego jeszcze woda, jak leci, wiadomo, deszcze, to gdzieś tu z pola coś poleci, tutaj z ulicy leci. No i bynajmniej przez to zbiornik cały czas obrywa po trochu, nie? I coraz gorzej to wygląda. Będę wapnował, wapnował grubo, bo tam średnio wychodzi, że e, chyba pół tony albo tonę, jakoś tak, bo te informacje są trochę rozbieżne, jakby poczytać na, inter-, na internecie. E, pół tony lub tona wapna wychodzi na hektar. Ja tutaj na ten zbiornik czytałem, że wiesz, wielkości ten zbiornik tam ma sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych, daje się około dwudziestu pięciu do trzydziestu kilo, tak ludzie bynajmniej dawają. Ja dam czterdzieści, trochę więcej, ale też w zamian tego nie mam babla, wapna, jak niektórzy, yy, robią budowlanego, tylko mam wapno tlenkowe. Takie tutaj naszykowane. Dwa wory, no, wysokie C O dwa. A jakaś specyfikacja jest, ale cholera wie o co. Pierw może sprawdzę P H wody. Już sobie testowałem, jak to wygląda, ale wam też tutaj pokażę, nagram, żebyście mieli jakieś rozeznanie i żeby było, że sobie sprawdziłem. Choć szczerze nie ma to dużego czynnika na tą chwilę z prostej przyczyny, że ja nie patrzę tu podnieść P H wody, tylko zbiornik odkasić i wyczyścić jakość, yy, poprawić jakość wody po prostu. W tym celu to robię, a nie po to, że P H wody jest zbyt niskie. No, kupiłem sobie tutaj taki P H meter, coś takiego. Takie urządzonko. Są takie też papierki. Myślałem, co tu wziąć i wybierałem ten cyfrowy. No, już go tutaj sprawdzałem, jak to działa. Włączam.
Tu mam wodę demineralizowana, taka głupia nazwa, a powinna być destylowana. Do tego popierdółka, no ale mam jaką mam. No i teraz sobie sprawdzę pierw tym. Zobaczcie, tutaj jakieś na czerwono zmienia się kolor. Przez trzydzieści sekund sobie tutaj trochę pomyrdam. Powinna mieć między pięć i pół a sześć i pół ta woda, żeby mieć jakieś odbicie. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Wiadomo, że to jest takie sprawdzanie orientacyjne z prostej przyczyny, że takie wskaźniki to one nie są zbytnio dokładne, ale plus minus można wtedy zobaczyć. Zobaczcie, już się unormowuje, że jest poniżej siedmiu. No i tak różnie, widzę, że tak sześć z hakiem. Poprzednio, żem sprawdzał, było pięć i pół, różnie, no tak słabo będziecie tutaj widzieli to. No ale widzicie, koło sześciu i pół się kręci, nie? Plus minus. Dobra. Teraz wezmę i wleję tą wodę i naleję brejki ze stawu. Tylko zejdę może tutaj, bo tam trochę za stromo. Żebym jeszcze nie zaliczył dzwona we wodzie. Bo nie o to chodzi. Dobra. Kurde, ledwo tu sięga. Zobaczcie, jaka zielona. To jest takie opakowanie od jakichś starych kulek. Zobaczcie. Widać, że woda syf. No ale dobra. To właśnie o to chodzi, żeby ten kolor też poprawić i odkazić. Ale to tutaj takie ten test to tylko taki dodatkowy. No i teraz zobaczymy, ile ta. Ja tutaj tak robiłem test. Wychodził gdzieś w okolicach siedmiu plus minus. Tak trochę trzeba poruszać, przez trzydzieści sekund około gdzieś podtrzymać. No i wtedy ten wynik powinien być ok. Wiadomo, że on troszeczkę się tutaj zmienia, ale widzicie już, że jest koło siedmiu się trzyma. No, coś takiego mam. siedem trzynaście, siedem osiemnaście. No widzicie, P H jest około siedmiu. On się po chwili od razu zeruje, jak się wyciąga. No, no to P H jest w miarę względne, nie ma tragedii. Na necie czytałem, że najlepsze w jednym miejscu piszą, że od sześć i pół do siedem i pół, w jednym miejscu piszą, że od siedem i pół do osiem i pół. Mi się wydaje, że najlepsze jest między siedem a osiem, to jest taka najbardziej optymalna. To myślę, że P H wody jest w normie, jak najbardziej. No ale jednak chcę zbiornik odkazić, no i polepszyć jakość wody, bo po prostu na lato to, tu jest tragedia, a powinno się raz na jakiś czas, zwłaszcza na takim małym zbiorniku. Jak ktoś ma większą wodę lub głębszy zbiornik, to z reguły nie ma tego problemu. A te małe sadzawy to tak sobie do siebie mają. Tutaj w lato jest metr dwadzieścia, metr trzydzieści wody, no to niestety czasami też mi się tu zdarzyło, że trochę rybek mi padło, jakaś przyducha się zrobiła czy coś. No to wszystko też po tych kilku latach na jakiś odczynnik tego wszystkiego, nie? Nic, dobra. Ruszam z rozrobieniem wapna. Co tutaj mam? Dwa wiaderka.
Tu jakiś tam nożyk, co kiedyś gdzieś nad stawem znalazłem. <laughs> Mieszadełko, żeby nie myrdać ręcznie. I będę robił tak. Sypię y, połowę tutaj wiadra, gdzieś dotąd, plus minus, z suchego. I w drugim będę miał wodę, dolewam wody, mieszam do takiej zupy mlecznej, żeby to tak wyglądało. No i rozsypuję tak nad stawem, co około dziesięć metrów dookoła pojadę, nie? Na chwilę muszę tutaj wyłączyć nagrywanie, bo muszę wziąć to rozciąć, nasypać i wam potem pokażę dalej. Dobra, mam już tutaj rozpakowane. Nasypałem. Te wiadra, zobaczcie, jaka woda by była. To jest tylko trochę wiaderku, nie? Masakra jakaś. I teraz muszę wziąć sobie tu jakoś poradzić. Niestety żadnego operatora nie mam, żeby pomógł, a jeszcze kamery nie kupiłem. No i teraz co, dolewam. Nie wiem, może starczy. Wezmę mieszadełko i żeby się nie myrdać tym. Wow, za duża prędkość. Zamiast po prostu się bawić kielenką czy czymś, to mieszam to po prostu bezpośrednio, tak. Wiem, tu mam akurat śmigło od yy, gipsu, takie dodatkowe, budowlanego, więc takie drobniejsze. Jeszcze trochę wody. No widzę, że jeszcze gęste. No i teraz tą brejkę będę rozlewał i tak po trochu. Choć za dużo chyba za jednym zamachem patrzyłem wziąć, bo tak to bym na większej powierzchni jestem w stanie wziąć i to rozlać. A tak w sumie jak machnę z wiadra, to za dużo od razu w jednym miejscu. Więc zaraz coś z tym działamy. Może wyleję tą wodę, przeleję pół na pół. O, robię pół na pół i po prostu, żeby w mniejszych ilościach, a w więcej miejsc rozlać.
Zobaczcie. Jaka breja. Teraz widać to zielone, jak się pojawia, nie? No i tak co kawałek będę wziął. Czy cały właduję, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie, bo też żeby nie przeładować, nie? Bo mam ciut więcej niż potrzebuję, no ale się zobaczy. No nic, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zobaczymy, jakie będą rezultaty. Może tam za tydzień, dwa nagram jakiś kolejny film, jak wyglądają efekty, czy woda się poprawiła. Zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy za dużo, czy nie za mało yy, wapna wlane i jak to u was wygląda nad stawami. Co, ty tyle ode mnie ekipa. Jeśli możesz, zostaw suba, lajka i komentarz. Dzięki, pozdrawiam i widzimy się na kolejnym filmie. Cześć.